Moje najważniejsze miejsce na ziemi.
Moje miasto.
No, często e, niedostrzeganie dobrych rzeczy, krytykowanie ich tylko ze względu na to, że nie mam wiedzy e, dokładnej.
Marazm.
Lubię pracę w ogrodzie.
Odpoczywać w ogródku.
To powinno być miejsce wypoczynku niedzielnego dla rodzin Jastrzębia.
Kojarzy mi się z najbardziej zaniedbaną częścią naszego miasta.
Duże centrum handlowe, tak jak wynika to między innymi z projektu, który już został dostarczony do miasta.
Centrum handlowe, rekreacyjne i rozrywkowe.
No chyba na oświatę i na infrastrukturalne cele, czyli drogi, chodniki i tak dalej.
Finansowanie zadań oświatowych.
To będzie duma wielu mieszkańców Jastrzębia, również i moja.
Chyba mamut inwestycyjny.
Była dobra. Pozyskaliśmy dużo środków unijnych, spadło bezrobocie, powstało wiele nowych miejsc pracy.
Interesująca.
To osoba, z którą mm, będę rywalizował, myślę, że głównie na merytorykę i tego się spodziewam.
Obdarzona y, pięknym uśmiechem.
To gwarantuje dalszy, stabilny rozwój tego miasta.
Zajmę się analizą budżetu miasta na pewno.
To będę kibicował wszystkim tym dobrym pomysłom, które myślę, że się pojawią.
Nie będzie dla mnie to końcem świata.
Przede wszystkim zwracam się do wszystkich mieszkańców, dlatego żeby oddali głos na mnie, na osobę bezpartyjną, niezwiązaną z żadną partią, taką, która gwarantuje współpracę w Radzie Miasta z różnymi opcjami politycznymi. Mam doświadczenie, to doświadczenie jestem w stanie przełożyć na wyniki konkretne dla miasta i mieszkańców.
Szanowni Państwo, piątego grudnia, dzień przed Mikołajem, mamy szansę dokonać wyboru prezydenta miasta Jastrzębie-Zdrój. Proponuję swoją osobę, Alina Chojecka, kandydatem nas wszystkich. Weźcie Państwo udział w głosowaniu i zaufajcie mojej osobie. Dziękuję bardzo.